Po bardzo dobrym półroczu 2011 Polskę czeka, w mojej opinii, spowolnienie. Głębokość tego spowolnienia będzie zależała od tego, co się będzie działo w Europie i na świecie. Trzeba powiedzieć, że dziś Polska ma bardzo dobre fundamenty, polskie firmy są bogatsze niż były rok temu, natomiast otoczenie zmieniło się niekorzystnie. Mieliśmy wyniki z Niemiec, mieliśmy informacje z tak zwanych krajów peryferyjnych, gdzie problem zadłużenia narasta do tego stopnia, że dziś zaczęto mówić o ewentualnej niewypłacalności Grecji. To spowoduje, że Polsce będzie trudno, ale trzeba zawsze pamiętać, że dla Polski trudno to nadal jest w kategoriach europejskich wysoki wzrost, więc jeżeli mówimy, że ten wzrost może obniżyć się z ponad 4 do 3,5 czy 3, to nadal jest to zdecydowanie lepiej niż w pozostałej części Europy.